Czuwaj. Nazywam się Jakub Kiepas i jestem w kręgu wędrowników. Technika, w której się rozwijam, to puszczaństwo, czyli wszelkie rzeczy, które pomogą mi w przetrwaniu w trudnych warunkach polowych. Zapraszam Was na krótki poradnik. Pewien radomski zastęp wybrał się na biwak, nie sprawdzając wcześniej godziny zachodu słońca, przez co nie wiedzą, kiedy muszą zacząć rozkładać nocleg. Co zrobić w takiej sytuacji? Stajemy wyprostowani twarzą w stronę słońca. Wyciągamy rękę i zginamy ją w nadgarstku tak, aby spód naszej dłoni był równy z horyzontem, który widzimy. Jeżeli słońce jest jedną szerokość Twojej dłoni nad horyzontem, to oznacza, że zajdzie ono za godzinę. Jeżeli dwie szerokości, to za 2 godziny i tak dalej. Jeden palec oznacza zatem 15 minut. Zginając kolejno palce, jesteśmy w stanie dokładnie oszacować, kiedy słońce zajdzie. Jak widzicie, technika ta jest bardzo prosta, ale z pewnością użyteczna. Ja dziękuję Wam za uwagę. Czuwaj.
Godzina 30.